Tomek, rozmawiamy po niestety przegranym meczu z Polonią Warszawa. No, wszyscy mocno wierzyliśmy, że ta paskudna, jakby nie patrzeć, seria w końcu dobiegnie końca. No, dzisiaj się jeszcze nie udało.
No tak, zgadza się. <clears throat> Nie ma co ukrywać, że jesteśmy w bardzo dużym dołku i na pewno każdy liczył dzisiaj na przełamanie, że zdobędziemy 3 punkty tutaj u siebie na stadionie. Niestety tak się nie stało. Na pewno cieszy fakt, że wyszliśmy na tą drugą połowę i staraliśmy się odwrócić losy spotkania. Na pewno dominowaliśmy nad Polonią w drugiej połowie, no ale niestety nie przyniosło to żadnych punktów i niestety przegrywamy kolejny mecz. Zostały ostatnie dwa mecze i mamy nadzieję, że tam uda się przełamać i zdobyć komplet punktów.
Co twoim zdaniem było kluczowe? Tak naprawdę można się w tej kwestii skupić tylko i wyłącznie na pierwszej połowie. Kluczowe do tego, że Stal Rzeszów przegrywała do przerwy 0-2.
Wydaje mi się, że popełniamy cały czas jakieś błędy i naprawdę ciężko stwierdzić teraz tak na gorąco po meczu, co nie funkcjonowało. No, nie wygrywamy chyba od 10 spotkań nie wygraliśmy meczu, więc nie ma co ukrywać, że nam nie idzie. Cały czas popełniamy te same błędy i ciężko nam cokolwiek zrobić, ciężko nawet nam zdobyć bramkę. No, cieszę się na pewno, że wszedłem i zdobyłem kontaktową bramkę. Gdzieś to na pewno jest jakiś tam zalążek dobrej naszej pracy w tym tygodniu, ale tak jak mówię, no za to punktów nie dają i znowu przegrywamy.
Tak jak w sumie wspomniałeś, pewne powody do optymizmu daje ta druga połowa. Można powiedzieć, że tak jakbyście skasowali sobie to, co było w pierwszej połowie i z czystą kartą troszkę chcieliście chyba wyjść na tą drugą część i to była już zupełnie inna Stal Rzeszów.
No tak, zgadza się, wiadomo, przegrywaliśmy w pierwszej połowie 2-0 i nie mieliśmy nic do stracenia, więc trzeba było wyjść zdecydowanie wyżej, agresywniej. Te sytuacje się stwarzały, sam wszedłem bodajże w 60. minucie, strzeliłem bramkę na 2-1, bodajże minutę później miałem sytuację na 2-2 z głowy i dzisiaj pewnie byśmy rozmawiali w zupełnie innych nastrojach, ale tak jak mówię, przegraliśmy mecz kolejny i mamy nadzieję, że za tydzień uda się przełamać tą fatalną passę, bo na pewno zasługują na to nasi kibice, którzy nas wspierają, czy u siebie, czy jeżdżą na każdy mecz wyjazdowy.
Dziękuję bardzo.